Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News i jak zwykle zapraszam do przeglądu nowości. Czekacie jeszcze na Mad World, czyli nowego cross-platformowego MMORPG od byłych producentów Metin 2? Jeśli tak, to koniecznie obejrzyjcie nowy gameplay, który przez 3,5 minuty skupia się na grze zespołowej. Według obietnicy złożonej niedawno przez Jandisoft, Mad World ma wystartować pod koniec roku. Podobne obietnice padały jednak w 2019 i 2020 roku, więc należy je traktować bardzo, ale to bardzo nieoficjalnie. Może uda się dotrzymać terminu, a może nie. Gameforge dołącza do Steam Next Fest, dzięki czemu od 16 do 22 czerwca będziemy mogli przedpremierowo zagrać Swords of Legends Online. I to za darmo. W przypadku Swords of Legends Online darmowa zabawa potrwa do 15 levela. Odwiedzimy więc kilka początkowych lokacji wraz z pierwszym dungeonem. Dla wielu z Was będzie to jednak pierwsze spotkanie z tym wielkim MMORPG-iem, który osiągnął niebywały sukces w Chinach i na Tajwanie i który ma nadzieję powtórzyć ten wyczyn w Europie. Gameforge i Webzen nie bawią się w podgrzewanie hype'u. Tydzień temu zapowiedzieli nowy dodatek, a przedwczoraj zainstalowali go już na wszystkich serwerach Metina 2. Legend of the White Dragon, aka Legenda Białego Smoka, wprowadza dwie nowe mapy, nowe wyposażenie na 120 level, nową dwupiętrową instancję, na której końcu czeka nas wymagająca walka z samym Białym Smokiem. Możemy z niego wydropić wierzchowca dumy Smoka Północnego Wiatru oraz zwierzaka Gniewny Mini Alastor. Co jeszcze? Nowe misje, nowe rodzaje eliksirów, nowe karty potworów oraz usunięcie ponad 15 bugów. Liczby nie kłamią. Naraka Bladepoint jest obecnie jednym z najpopularniejszych tytułów na Steamie. Zaledwie kilka godzin od uruchomienia finałowej bety na serwerach możemy zauważyć ponad 120 tysięcy równocześnie zalogowanych osób i ta liczba cały czas rośnie. Skąd ten cały hype na Naraka Bladepoint? Z kilku powodów. Jest to gra, która pomimo przynależności do gatunku Battle Royale w ogóle go nie przypomina. Piękny, otwarty świat łączy się tutaj z parkurową rozgrywką i systemem walki opartym przede wszystkim na potyczkach wręcz, a całość dopieszczona oryginalnym klimatem z domieszką fantasy. Finałowa beta potrwa do 22 czerwca, z kolei oficjalna premiera jest wyznaczona na 12 sierpnia. Kiedy w 2019 roku Cipsoft wprowadził do Tibii turnieje, było to coś nowego, fajnego, coś, co miało być urozmaiceniem rozgrywki oraz odskocznią od codziennego grindu. No i rzeczywiście, początkowe miesiące były obiecujące, ale potem system turniejów zaczął tracić na popularności, a Cipsoft nie miał pomysłu, jak to rozwinąć, w efekcie czego turnieje znikają z gry. W turniejach wszyscy Tibijczycy rozpoczynali z tego samego pułapu. Ponadto wiele elementów gry było zablokowanych, więc tak naprawdę liczyły się umiejętności graczy oraz ich adaptacja do warunków. Turnieje były płatne, ale w zamian mogliśmy wygrać atrakcyjne nagrody.
No i zaczęło się. Na Steamie wystartowało właśnie Steam Next Fest, czyli specjalne wydarzenie, w którym to producenci niewydanych jeszcze gier udostępniają demówki lub darmowe wersje swoich produktów. Wśród setek dostępnych tytułów mamy kilka giereczek, które powinny Was zainteresować. O darmowym Swords of Legends Online już wiecie. Nie wiecie jednak, że na Steam Next Fest możemy sprawdzić także takie tytuły jak Bless Unleashed, nową wersję Bless Online, która została stworzona na silniku Unreal Engine 4 i praktycznie przebudowana od podstaw. 9 to 5, rewolucyjnego shootera 3 vs 3 vs 3, który stawia na taktykę i współpracę z kompanami. Czy Horns of Justice, mobę inspirowaną League of Legends, chociaż osadzoną w dojrzalszym i bardziej krwawym uniwersum, ponadto wzbogaconą o kampanię fabularną. No i to by było na tyle w tym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika. Mówił do Was Rejstus. Cześć!